Cześć, siemanko, jestem Spiegol i witam w kolejnym odcinku poradnika przetrwania w Minecrafcie. Dzisiaj odcinek na temat enchantingu, czyli o zaklinaniu, zaklinaniu przedmiotów, zbroi i tego typu rzeczy. No i pokażę od A do Z, jak to po prostu zrobić, jak zrobić stół do zaklęć, jak przedmioty zaczarować i co, po co nam to wszystko tak naprawdę, jakie mamy zaklęcia i co możemy zrobić. Także jedziemy z koksem, zaczynamy kolejny odcinek poradnika w Minecrafcie. Przede wszystkim musimy zrobić stół do zaklęć i też go w pewien sposób wzmocnić. Żeby wzmocnić, będziemy potrzebowali regałów z książkami, e, czyli będziemy potrzebowali dużo papieru i dużo skóry. I to naprawdę dużo papieru i dużo skóry. Także zbierzemy sobie trzciny. Ja już chyba mam ilości takie, jakie trzeba, bo od dłuższego czasu trzcinę tutaj uprawiałem, dlatego ją zrobiłem zaraz na samym początku, bo jest bardzo ważna. I potrzebujemy dużo też skóry, skóry, żeby zrobić dużo książek, a więc krów. No i one też od samego początku porządnie działały, tak? Teraz tylko tutaj dosłownie dwie krówki zabijemy, może trzy i pokażę wam, o co chodzi. Tylko tyle. O, krowy, uciekamy, tak jest. Zbierzemy sobie tą skórę, przy okazji trochę mięsa, bo chyba mamy wystarczającą ilość. Gdzie jest ta nasza bramka? Teraz się nie wydostaniemy, słuchajcie, za dużo już krów tutaj. Okej, jak któraś wyjdzie, to ją też sobie zbierzemy po prostu i zobaczymy, co nam jeszcze potrzeba. Potrzeba też nam obsydianu i diamentów. I całe szczęście diamenty mamy, a obsydian zaraz pokażę, jak możemy zdobyć. Obsydian robimy z lawy i potrzebujemy do tego wody. Tylko żeby go wydobyć, potrzebujemy diamentowego kilofu, bo normalnie żelaznym nie da rady. Także najpierw trzeba zalać lawę wodą w ten sposób. Akurat mamy ją tutaj wysoko, więc fajnie. I możemy sobie wtedy wydobyć ten obsydian. I zaraz pokażę, jak to dokładnie wygląda, tylko tutaj też sobie oświetlimy, bo o, ciemno się zrobiło, jak już lawa nie daje, nie daje światła. I jeszcze wrócimy po diamenty, diamenty, bo one też nam będą potrzebne. I zrobimy stół do zaklęć, stół do zaklęć i pierwsze enchantingi. Dobrze, jeszcze przy okazji pokażę wam wtedy, bo po ostatnim odcinku, gdzie pokazywałem kopalnię, mining, zdobyliśmy diamenty. Jeszcze trochę oczywiście w kopalni posiedziałem i pokopałem. I zobaczcie, tutaj mam wszystko to, co się udało zdobyć w tej skrzyni. dwadzieścia pięć diamentów, bardzo dużo redstone'a, Trafiłem. E, trochę lazurytu, węgla, żelaza, półtora staka i dużo złota, bo złota online się nie udało znaleźć. Złoto tutaj właśnie się przetapia tak samo jak żelazo, czyli wrzuca się rudę i wychodzą sztabki, sztabki złota. No i to jest nam dzisiaj mocno potrzebne, czyli diamenty. Diamenty. Przede wszystkim będziemy chcieli zrobić miecz, będziemy zrobić chcieli kilof i później e, zobaczymy, co jeszcze. A i dwa jeszcze diamenty potrzebne nam na stół do zaklęć, czyli tyle na początek sobie użyjemy. Miecz akurat mi się skończył, więc zrobimy sobie diamentowy miecz. Zrobimy sobie diamentowy kilof, bo potrzebny on nam jest do wydobycia obsydianu i te dwa zostawimy na, e, na stół do zaklęć. Te dwa diamenty. Mamy jeszcze trochę czasu, mamy słońce jeszcze wysoko, więc myślę, że zdążymy. Mamy już diamentowy kilof, pierwsze diamentowe narzędzia w tym świecie, także już robimy postępy. E, robimy postępy. I teraz tak, trzeba wydobyć ten obsydian, tylko zanim go wydobędziemy, to wlejemy sobie gdzieś tutaj wodę, żeby w razie gdyby tam było więcej lawy pod spodem, to żeby ten obsydian nam nie przepadał. Generalnie obsydian się bardzo długo kopie. Zobaczcie, teraz mam diamentowy kilof, czyli bardzo dobry kilof, który dużo szybciej działa niż ten żelazny. I zobaczcie, ile, ile to trwa, żeby wykopać jeden obsydian. Jeden obsydian. Całe szczęście potrzebujemy go na razie tylko cztery sztuki, więc pójdzie szybciutko, bo później będziemy potrzebowali więcej do portalu do Netheru. Ale to już temat nie na ten odcinek, chociaż już całkiem, całkiem niedługo. O, widzicie, tam była lawa i ten mm, obsydian by się utopił, gdyby, znaczy utopił, spaliłby się w lawie, gdyby nie ta woda, którą tutaj wlałem obok. A tak jest woda i mogliśmy zebrać obsydian. Mamy cztery obsydianu i możemy iść budować stół do zaklęć, chociaż jeszcze nie do końca, bo musimy zrobić książkę, jedną książkę, żeby wybudować ten stół. I już będziemy mogli robić pierwsze zaklęcia, chociaż nie zrobimy, bo to się nie opłaca bez regałów z książkami, w ogóle się nie opłaca, więc trzeba zrobić regały z książkami i to dużo, bo aż piętnaście, żeby zdobyć najmocniejsze zaklęcia. Ale wszystko po kolei. Weźmiemy sobie teraz, mamy te dwa diamenty, mamy obsydian i trzeba zrobić książkę. Żeby zrobić książki, no to oczywiście potrzebujemy dużo papieru, tak jak mówiłem, i potrzebujemy dużo skór. Sobie to wszystko weźmiemy i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Mamy papier, zrobimy sobie go dużo, ok. I teraz możemy zrobić już książkę. I z tego co pamiętam, To tak się robiło książki, tak, tak się robiło książki. Czyli mamy już jedną księgę. I teraz jeśli mamy księgę, to można zrobić stół do zaklęć. Stół do zaklęć, o ile też dobrze pamiętam, robiło się w ten sposób. Tak jest. I mamy stół do zaklinania. Super sprawa, nasz pierwszy stół do zaklinania, rewelacja. I zrobimy sobie na niego miejsce na zewnątrz, słuchajcie. Weźmiemy sobie trochę drewna na podłogę, ale troszeczkę, bo nie będziemy dzisiaj się zajmować budoniem, budowaniem e, pokoju do zaklęć, tylko po prostu samymi, samymi zaklęciami. To wam, to wam, to wam chciałbym wytłumaczyć dzisiaj. I zrobimy sobie go teraz, nie będziemy robić pokoju, tylko zrobimy go sobie wyjątkowo na świeżym powietrzu i tutaj myślę, że zrobimy go sobie w naturze, między drzewami, tak jakoś to będzie później zrobione, więc możemy go sobie ustawić gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. I teraz tak, słuchajcie, trzeba postawić stół na środku, dookoła niego będzie podłoga, przerwa, o, w ten sposób. Ustawimy sobie drewnianą, później to jakoś sobie upiększymy jeszcze i na środku stawiamy stół do zaklęć. I teraz możemy otworzyć stół do zaklęć i zobaczcie, na przykład wstawiamy diamentowy miecz i pojawiają nam się tutaj zaklęcia. Pogromca nieumarłych, niezniszczalność, odrzut jeden. Tutaj mamy e, poziomy, czy to jest e, pierwszy poziom zaklęcia, drugi czy trzeci i jak widzicie też zwiększa się wtedy ilość lazurytu potrzebna i tutaj ile to nas będzie kosztowało e, poziomów, czyli jeden, trzy, siedem. Nie, przepraszam, nie poziomów, przecież siedem, zawsze trzy poziomy kosztuje jedno zaklinanie. O właśnie, i to jest też wa- ważny, e, ważny aspekt. Mam czterdziesty pierwszy poziom, a najmocniejsze zaklęcia można robić od trzydziestego poziomu. Trzeba mieć trzydziesty poziom, żeby zrobić najmocniejsze zaklęcia. Dlatego, e, dlatego właśnie już chcę to zrobić, bo mamy czterdziesty pierwszy i nie chciałbym zginąć przez przypadek. Zginąć przez przypadek i później mm, księgi robimy. sześćdziesiąt trzy księgi, czy aż tyle potrzebujemy? Chyba nie, czterdzieści pięć potrzebujemy. To czekajcie, troszkę sobie tu zabierzemy. Ok, i zrobimy nawet z górką czterdzieści osiem. Ok, mamy czterdzieści osiem ksiąg i teraz potrzebne nam oczywiście jeszcze regały z księgami, więc potrzebujemy dużo drewna. Potrzebujemy dużo drewna. Zobaczymy, czy tyle nam wystarczy. Ok, i teraz możemy zrobić ile? szesnaście. Potrzebujemy yy, piętnastu. piętnastu regałów z książkami. Ok. piętnaście. No i pięknie, czyli opłacało się, o nocka, opłacało się uprawiać trzcinę cukrową od samego początku i krowy rozmnażać od samego początku, bo teraz mamy łatwą sprawę, bo słuchajcie, no tak to zdobyć e, tam sto pięćdziesiąt e, papieru i, i tyle skóry, no to jest yy, Niełatwe, nie? czterdzieści pięć skóry, trochę to potrwa. Więc teraz dobrze, że mamy to zrobione. I teraz słuchajcie, żeby regały położyć, żeby one wpłynęły na moc zaklęć, to trzeba je położyć dookoła tutaj tego stołu. Czyli ustawiamy sobie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Później sobie podłogę pod nimi też zrobimy i trzy. I mamy dziewięć, ale potrzebujemy piętnastu. piętnastu, żeby zrobić e, to, że tak powiem, najmocniejsze zaklęcia. I nawet nie wiem, czy tu nie zrobimy szesnastego regału, żeby to ładnie wyglądało. Tak zrobimy, tak zrobimy. I wtedy będziemy mieli najmocniejsze zaklęcia i będziemy mogli zająć się enchantingiem właśnie. Więc zrobimy sobie ten jeszcze jeden regał. Jeszcze ten jeden regał. I, i możemy sobie zrobić jakieś fajne zaklęcie, o ile coś będzie ciekawego. A, jeszcze lazuryt, patrzcie, latam w tej i we w tej, zapominam, potrzebujemy lazurytu, żeby zdobyć, żeby zrobić zaklęcia, żeby zdobyć zaklęcia, więc bierzemy sobie to, co tutaj mamy i już wam pokażę, jak to wygląda, jak to się robi. <laughs> Dobrze, że to będzie blisko. Tutaj sobie tak fajnie naprawdę obudujemy. I teraz tak, zobaczmy kilof, co możemy zrobić z kilofem. I teraz o właśnie, trzydziesty poziom jest potrzebny, to już wiem, co tam było. Siódmy poziom był potrzebny, czyli tutaj musieliśmy mieć siódmy poziom. Teraz czwarty, dziesiąty lub trzydziesty, żeby mieć najmocniej. I teraz mamy czterdziesty pierwszy, więc trzydzieści nam wystarczy. Wydajność. Wydajność jest nam na kilofie potrzebna, ale niekoniecznie to jest najfajniejsze. Grabież dwa, czyli looting dwa. O, i to nam się na mieczu przyda, więc pierwsze weźmiemy sobie to. Grabież dwa i zmora stawonogów. No to tak średnio, tego wolałbym nie mieć na mieczu. Może się tego jakoś pozbędziemy, zrobimy sobie ostrość czy coś innego, ale zobaczymy. I teraz co nam tutaj potrzeba? Więcej lazurytu. Jedwabny dotyk. O proszę, i to też możemy sobie śmiało na kilofie zdobyć. O tym już wam opowiadałem w innym odcinku. E, czekajcie. Jedwabny dotyk. I teraz to jest zaklęcie słabsze i to jest najsłabsze, więc zawsze tutaj czekamy do trzydziestego poziomu, żeby wbić trzydziesty poziom i dopiero robimy sobie zaklęcia, nie? Weźmiemy sobie ten jedwabny dotyk. Uuu, no i pięknie, pięknie, mamy super kilof, słuchajcie, wydajność cztery, czyli najlepsza, niezniszczalność trzy, czyli najlepsza i jedwabny dotyk. Jeden z takich kilofów, które bardzo chcemy mieć. Drugi będziemy próbować z fortuną, z fortuną po prostu, żeby był dobry. Także mamy, słuchajcie, pierwsze, pierwsze narzędzia. Zobaczcie, jak teraz błyszczy nasz kilof, zobaczcie, jak błyszczy nasz miecz, bo są już zaklęte, są zaklęte właśnie i są wzmocnione dzięki temu, tak jak mówiłem, nie? Tutaj mamy grabież dwa, więc więcej wypada nam rzeczy z potworków, gdy zabijemy tym mieczem, a tu mamy no wydajność i niezniszczalność i jedwabny dotyk. I zaraz wam to też zaprezentuję. Weźmiemy sobie ten kilof i zejdziemy chwilę, dosłownie na sekundę, pod ziemię. Zejdziemy sobie pod ziemię i zobaczycie, jak on szybko działa. Pamiętacie, jak żelaznym kilofem kopaliśmy sobie, em, kopaliśmy sobie tam tunele na samym dole i ile to trwało. A zobaczcie, jak szybko ten kilof działa. No myślę, że z cztery razy szybciej po prostu kopię ten kamień i tak samo jak wydobywaliśmy obsydian, to to troszkę trwało. Teraz będzie już, o proszę, sporo krócej. Sporo krócej trwa wydobywanie obsydianu. Dlaczego? Bo mamy wydajność cztery, czyli mamy bardzo dobrą rzecz na naszym, na naszym kilofie. I teraz te zaklęcia, jeśli nam się nie podobają, e, można usuwać na e, tym takim kamiennym kole. Nie pamiętam, jak to się nazywało, grindstone w angielskiej wersji. I możemy też łączyć. Możemy łączyć w, e, jak się zrobi kowadło. Jak się zrobi kowadło. O tak, może wam zademonstruję zaraz. Weźmiemy sobie diamenty jeszcze, jeszcze coś zrobimy z tego i potrzebujemy żelaza. Żelaza, żeby zrobić bloki tego typu. Potrzebujemy takie trzy. Tego co pamiętam do kowadła. Trzy, tak jest. Ok, blok diamentu nam niepotrzebny. Będzie tu kowadło, czy nie? O, przycinarkę też sobie musimy zrobić. To nam się przyda. To nie, nie temat dzisiejszego odcinka, ale nam się przyda. I teraz kowadło. Jak było to kowadło? W ten sposób się robiło, czy na odwrót? Nie, w ten sposób. Ok. Mamy kowadło i to będzie trzeba postawić gdzieś tam w pobliżu. No i jeszcze jedną rzecz, grindstone, ale już nie pamiętam. To sobie jeszcze w międzyczasie, żeby usunąć zaklęcia. I teraz słuchajcie, robimy tak, jeszcze co robimy? A, weźmiemy sobie na chwilkę stół rzemieślniczy, żeby tam mieć w pobliżu i zrobimy sobie jak, jakąś nową rzecz. Zrobimy sobie nową rzecz. E, tutaj przy zaklęciach. E, już wam pokazuję, o co chodzi. Dobra, i teraz tak, musimy tutaj kowadło postawić w pobliżu, bo nam będzie potrzebne, chociaż może niekoniecznie teraz. Postawimy je sobie nawet tutaj, ok. E, I co nam jeszcze? Aha, stół rzemieślniczy wziąłem specjalnie. Postawimy na razie tu. I teraz na przykład zrobimy sobie jeszcze jeden miecz, a trudno, zmarnujemy te dwa diamenciki, znaczy zmarnujemy. Przyda nam się to oczywiście. I zobaczymy, jakie będzie zaklęcie tutaj. Grabież dwa. Grabież dwa połączymy, to by było grabież trzy chyba najlepsza. Fajnie, ale nie o to mi chodzi. Zrobimy sobie jeszcze hełm.
Zrobimy sobie buty. Ok, już będziemy diamentowy set zbierać. I jeszcze jeden kilof, bo może wskoczy nam fortuna i to bym chciał bardzo mieć. Dobra, trochę sobie tutaj narobiliśmy i będzie trzeba powydobywać diamenty, bo mamy tylko <laughs> cztery diamenty. No cóż, łatwo przyszło, łatwo poszło. Miecz, grabież dwa, ok. Jedwabny dotyk już mamy. Buty, ochrona przed wybuchem. Nie, to mnie nie interesuje. Niezniszczalność trzy. A, mogłoby być lepiej. Wydajność cztery, diamentowy kilof. To nie, to nie, to nie. Diamentowy miecz. Dobra, zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie w takim razie to. I zobaczymy, co tu będzie. Tylko grabież dwa. No to słabo, to słabo. Ale słuchajcie, można wejść w kowadło, zrobić jeden miecz, drugi miecz, połączyć i widzicie, mamy grabież trzy. Mamy grabież trzy. Co prawda koszt dwadzieścia aż, żeby to połączyć. O, dwanaście w tą stronę. Trzeba sprawdzać, kłaść i tu, i tu, żeby w-, zrobić jak najtańszy koszt. To nas będzie kosztowało dwanaście poziomów. I to sobie zrobimy, ale jeszcze nie teraz, ponieważ mamy powyżej trzydziestego, więc jeszcze zobaczymy wydajność trzy, tego nie chcemy, oddychanie trzy, o i to chcemy. Ochrona przed ogniem, ale na hełmie weźmiemy sobie oddychanie, czyli oddychanie trzy to znaczy, że pod wodą będziemy mogli dłużej oddychać. Także bierzemy z miłą chęcią. Kurczę, ale nic więcej, niestety tylko to. No trudno, żelazny kilof, ciebie nie chcemy nic tutaj robić, diamentowy, wydajność trzy, wydajność trzy, dobra. Czyli nic, nic z tych rzeczy. I teraz jak mamy poniżej trzydziestego, to ja mogę sobie ten miecz połączyć w ten sposób i mamy grabież trzy, czyli looting. Tu jeszcze można nadać imię, ale to troszeczkę później. Mamy grabież trzy, a tą zmorę stawonogów jakoś się pozbędziemy z tego, z tego, e, kilofa. I jeszcze szybko sprawdziłem sobie w międzyczasie, jak zrobić, e, grindstone'a, e, żeby wam to pokazać, po co to jest. I już, e, już wam, e, pokażę. Potrzebujemy kamienny półblok, także potrzeba nam trochę kamienia. Gdzie ja mam kamień? Tutaj jest półblok, ok. I teraz, e, a tam zostawiliśmy stół rzemieślniczy, więc musimy <laughs> zejść tam. Potrzeba nam tylko trochę drewna, półblok. O, szybciutko, szybciutko, szybciutko lecimy, bo zaraz nocka, żeby nas tu nic nie zaatakowało. Czyli tak, mamy półblok, mamy patyki i mamy drewno. I teraz robimy sobie w polskiej, o, kamień szlifierski, o właśnie, tak to się nazywa w polskiej wersji i robimy tutaj. I teraz, wkładając tu jakąś rzecz, która nam się na przykład nie podoba, ten miecz, możemy to odczarować i zdobyć, e, część poziomów, część poziomów. Pójdę lepiej spać, żeby nas tu nic nie zaatakowało i wam pokażę, o co chodzi po prostu na jakimś prostym przykładzie. Zrobimy sobie coś na przykład na naszym żelaznym kilofie.
Coś w ten deseń. Zaraz zobaczymy i będziemy już kończyć odcinek, bo pokazałem Wam, jak zrobić zaklęcia, jak stół do zaklęć, jak tutaj e, regały z książkami, żeby zrobić jak najmocniejsze zajęcia, zaklęcia, no i co z tymi zaklęciami korzystać. I teraz na przykład, jeśli diamentowy kilof, co my tu mamy? Wydajność, wydajność, dobra. No dobra, zrobimy na takiej zasadzie, pokażemy na tym, czyli mamy to, weźmiemy sobie coś najtańszego, żeby tylko Wam pokazać. Wydajność jeden i mamy ten kilof. Nam się to nie podoba, nam się nie podoba to zaklęcie, nie chcemy mieć wydajności jeden, to jest słabe. O, wstawiamy go tutaj, odzyskujemy go bez zaklęcia, no i troszkę tutaj nam doświadczenia doszło. Niedużo, bo było słabe, słabe zaklęcie, nie? I w ten sposób będziemy teraz sobie zdobywać tutaj jak najlepszy diamentowy set i diamentowe narzędzia i po prostu wszystko, wszystko mm, te narzędzia i zbroje dawać zaklęcia, żeby zdobyć jak najmocniejsze, jak najmocniejsze sprzęty po prostu, a później jak już przejdziemy do Netheru, będziemy szukać Ancient Debris, czyli tam tych jakichś pradawnych zgliszczy, pradawnego kamienia i będziemy robić jeszcze mocniejsze netherowe zbroje, narzędzia i tak dalej. A na dzisiaj to już wszystko. Pokazałem Wam zaklęcia, jak to wszystko wygląda, co możemy z tym zrobić. Jeśli Wam się podobało, to kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i wtedy będzie więcej takich ciekawych treści. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki serdecznie, na razie, cześć, pa pa.